Co tu masz ciekawego?
A wiesz co? Poradniki dla hobbystów, ale nie tylko. Mam książkę o stoicyzmie, ale taki praktyczny poradnik. Mam samochody Wojska Polskiego. Mam 1001 obrazów, które musisz zobaczyć, poznać i w ogóle o nich przeczytać. Mam też historię o zegarkach. I świetny poradnik o tym, jak wyszkolić psa.
Żeby nie żebrał o nowe książki.
To też. A teraz próbuję rozkminić węzły. I wiesz co? Chyba mi się udało. Proszę bardzo. Te książki też wiele Cię nauczą.
Dobra, to zabieram się do czytania.